Dzień dobry wszystkim, wróciłam z biegania. Dobra, szybka dyszka na niskim tętnie, także jest super. No a teraz sobie piję wodę. Zapomniałam dzisiaj wziąć wody na bieg. No, było strasznie duszno. Także jest zaliczony pie- pierwszy super taki bieg.
Poranna kawa i poranny kotek. Dzień dobry. Kawy kotki nie piją, kotki tylko wodę piją. Kici, kici.
Lecimy od początku, czyli dzień dobry, witam w dzisiejszym foodbooku. Dzisiaj będę przygotowywała śniadanko, które będę jadła przed bieganiem. Już widzieliście moje bieganie, więc teraz pokażę Wam, co jadłam przed posiłkiem. Jest to przepis, o który często pytacie mnie na Instagramie. I będą to placuszki z jabłkami, moje ulubione. Jest to klasyk, którego męczę od kilku dni.
Do przygotowania placuszków potrzebujemy cukinii, około stu gramów, jabłko. Nie, to jest zmyłka, to nie jest natlow, to jest już pozostałości. Zabrałam ze sobą ze Szczecina odżywkę białkową, ponieważ chciałam mieć jakieś źródło białka. No i użyję mąki pszennej, bo nie mam tutaj swojej pełnoziarnistej. I to wystarczy zetrzeć cukinię, dodać pokrojone w kostkę jabłuszko, odżywkę białkową, jajko, mąkę i usmażyć i gotowe.
Tutaj mamy startą cukinię. Znalazłam taką miseczkę i do tej miseczki przerzucę sobie cukinię. Do teraz do masy dodajemy odżywkę białkową i u mnie to jest zazwyczaj piętnaście gramów. Akurat jeżeli chodzi o placuszki, to trzymam się proporcji, bo jak zawsze kombinuję i dodaję mniej albo więcej, to mi się później rozwalają. I teraz dodam dwadzieścia gramów mąki. Tutaj jeszcze można dodać cynamon i proszek do pieczenia.
Do tego szczypta proszku. I mamy masę gotową. Tak się prezentuje masa. Pokażę Wam w świetle takim lepszym. No i teraz to będziemy smażyć małe placuszki na rozgrzanej patelni. Patelnię mam już rozgrzaną, dodałam troszkę oliwy i zaraz będę nakładać placuszki. I teraz przykrywamy pokrywką i smażymy pod przykryciem z obu stron. Ja placuszki podam z dżemem malinowym, takie akurat kupiłam w sklepie, był dostępny, a że jest to posiłek przedtreningowy, więc węglowodany jak najbardziej. No i miałam też jeszcze truskawki, które też zużyję.
Nie mam swojej silikonowej łopatki, mam jakąś domową, także idę obracać placuszki. Super, takie grubaśne placuszki, uwielbiam je, także polecam ten przepis. Wyszło tutaj ich pięć, ale tutaj jeszcze mam troszkę masy, także jest ich naprawdę sporo, a kaloryczność tych, tych placuszków to jest około czterystu kalorii bez dodatków, także jest naprawdę spoko. Zamiennie z dżemem możecie tutaj użyć jogurtu naturalnego, skyra, nie wiem, serka wiejskiego albo po prostu masła orzechowego. I tak się prezentuje moje śniadanko. Wygląda pięknie i pachnie pięknie, brakuje mi tego cynamonu. I tak wygląda moje pierwsze śniadanko. Jest to mój posiłek przedbiegowy.
Jednak nie ma to jak zjeść śniadanko na dworze. Tutaj mam mojego pieska. Też byś chciał takie placuszki? Zaraz tobie dam też jedzonko. Korzystam z luksusu możliwości jedzenia na dworze. Jest to coś pięknego. Słońce świeci, przede mną są placuszki. Jest piękna pogoda, ja zaraz wracam do pracy, także podelektuję się chwilę śniadankiem z moim piesełkiem, który też tutaj czeka na posiłek. I zaczynamy ten piękny dzień, a potem czeka mnie jeszcze bieganko, także to też jest przyjemność tego dnia. I robię degustację. Oczywiście i tak wiem, że są pyszne, bo ja robię codziennie, ale, ale specjalnie tutaj.
Są przepyszne. Ja mam odżywkę akurat o smaku białej czekolady, ale możecie użyć jakiejkolwiek innej, albo zamienić to po prostu na mąkę i dodać trochę erytrytolu, ksylitolu, miodu, no albo cukru. Także ja biorę się za śniadanko, a Wam życzę miłego dnia. Ja uciekam e, zaraz e, zjeść do pracy, pobiegać i tak minie dzień. Oto mój pobiegowy przysmak, to będzie banan jako źródło węglowodanów. Wzięłam sobie jogurt taki naturalny i to jest taki takie ciasteczko, które znalazłam w sklepie tutaj u nas. Byłam mega ciekawa, jak smakuje. Jeżeli chodzi o zawartość białka, to on ma jedenaście gramów w całym tym ciasteczku i ma dwieście dwadzieścia sześć kalorii. Także biorę się za degustację. Jest to taki posiłek na szybko. Mega lubię takie proste połączenia. Czasami też używam serek wiejskich, gdy chcę dodać więcej białka, ale że tutaj mam ciasteczko, no to jakby użyję. Zaraz Wam pokażę, jak ono wygląda. Już je otworzyłam. Też ciekawy jesteś, jak smakuje takie ciasteczko. To już się roztapia, bo jest bardzo gorąco. Zaraz go wyciągnę. Wygląda ono tak. Troszkę wygląda jak brownie. Zaraz będę próbować. Robię degustację, już dziabnęłam sobie, ugryzłam i jest przepyszne, jest naprawdę takie bardzo dobre, smakuje jak brownie. Ja uwielbiam brownie, także przypasowało mi to i ta czekolada jest naprawdę mega smaczna, także polecam na taką szybką przekąskę. Jeżeli będziecie mieli możliwość i znajdziecie gdzieś takie, to polecam. Bierzemy się za obiad i tutaj takie troszkę małe, mała zmiana, ponieważ obiad nagrywam dzień później, co widać po moich paznokciach, bo pomalowałam sobie je dzień wcześniej, ale nie, nie miałam wszystkich składników i też chciałam pokazać Wam coś innego, a nie miałam żadnego fajnego pomysłu, dlatego dopiero dzień później jakby śniadanie, drugie śniadanie i kolacja są z dnia poprzedniego, obiad robię dopiero dzisiaj, także zapraszam Was na wegetariański, a nawet wegański obiadek z jednym gotowym produktem. I zrobię sobie dzisiaj sałatkę. Mega miałam ochotę na coś takiego mocno warzywnego, dlatego zrobię sobie taki kolorowy posiłek. Będę miała paprykę żółtą, pomidora, ogórka, cebulę taką czerwoną.
Do tego użyję sobie falafele i to kupiłam produkt, którego nigdy nie jadłam. Byłam mega ciekawa, jak to smakuje. Bardzo lubię falafele. I użyję do tego pół porcji. Zrobię sobie taki dressing na bazie soku z cytryny i oliwy. No i użyję do tego miks sałat. I zrobię to, jeszcze dodam do tego grzankę. I tutaj wystarczy umyć miks sałat, pokroić warzywa, podgrzać ko- kotlety i polać i będzie gotowy obiadek, także będzie to mega szybkie do przygotowania. Warzywka mamy gotowe. No i teraz wystarczy wymieszać. Nie ma tutaj w domu takiej odpowiedniej miski na sałatkę, dlatego wzięłam taką, mm, taką jaka była tutaj dostępna. Najlepiej tutaj teraz polać dressingiem, żeby ta sałata nie była mokra. Ja jednak dodaję zawsze na koniec, znaczy sucha, zawsze dodaję sobie na koniec. Muszę to przyspieszyć. Tutaj dodałam y, oliwę, dodałam trochę pieprzu, możecie dodać też oregano. No i zaraz poleję tym sałatkę. Tutaj widzę, że więcej dodałam soku z cytryny. Pokażę Wam, jak one wyglądają. Tutaj ogólnie są dwie porcje. Ja najbardziej lubię, jak są, jest parzysta liczba mm, produktów, dlatego sobie go przekroję. I zostawię. Jutro chyba przygotuję sobie taką samą. Zaraz Wam powiem, jak one y, smakują. Wyglądają całkiem fajnie. Pachną mm, tak jakoś, nie mają takiego zbyt charakterystycznego smaku. Chyba jednak sobie je podgrzeję, zaraz zobaczymy, jak tu się podgrzewa. Niby je smażyć albo w piekarniku. To ja zrobię je w piekarniku. Tak się prezentuje mój obiadek. Miałam ochotę na taką bombę warzywną. Tutaj mamy grzanki, dodałam jeszcze pestki, nie, słonecznik dodałam jako źródło witaminy E i wielu innych składników mineralnych. No i mam tutaj dużo warzyw, powyżej na pewno trzystu gramów. Do tego mamy falafele, czyli takie kotleciki z ciecierzycy. Tutaj mamy tropinię i grzankę. I jest to polane dressingiem z oliwy na bazie soku z cytryny. I wygląda to pysznie i miałam mega ochotę na takie pyszne, pyszny obiad. Tu Wam pokażę, jakie mamy fajne stworki.
Te kotleciki są naprawdę bardzo smaczne, także polecam. W tym foodbooku będą dwa takie produkty gotowe, ale czasami naprawdę fajnie się sprawdzają. I te kotleciki myślę, że jak będę miała ochotę na coś takiego lżejszego, to na pewno je użyję, jednak ich nie podgrzałam, bo nie chciało mi się rozgrzewać piekarnika i na zimno też są mega smaczne.
Czas na ostatni posiłek. Myślałam, że już nie zrobię tego posiłku, bo po prostu tak mi się nie chciało jechać do sklepu. E, takie są uroki mieszkania na wsi, że do sklepu trzeba się kawałek wybrać. E, i pokażę Wam, co kupiłam. Są to małe zakupy tylko na dzisiaj i może na jutro na śniadanie, ale pokażę Wam, co dorwałam. E, pierwsze to kupiłam mak, bo jutro będę robiła placuszki makowe. To jest taki jogurt, który już brałam wcześniej. Jest to jogurt, który ma aż dziewięć gramów białka i ma całkiem fajny skład. Także polecam. Serek wiejski to jest mój must have. Natkę pietruszki, bo zaraz będę robiła właśnie kolację. Na kolację będzie pasta z białej fasoli z dodatkiem natki pietruszki. Będzie taka pietruszkowa. Do tego wzięłam kalarepę, bo mega dawno nie jadłam. Miałam tak ochotę na tą kalarepę. Wzięłam też jabłuszka, tutaj tak może tego nie widać, ale one są ogromne. Zaraz zważymy, to zaraz Wam powiem, ile one gramów mają. Ale miałam ochotę na takie ogromne jabłko. Myślę, że gdzieś koło trzystu gramów może będzie mieć. trzysta trzydzieści, także ogromne. I do tego wzięłam sobie też bułkę. Także biorę się za robienie pasty. Mega miałam ochotę na jakąś pastę warzywną. Myślę, że do tej pasty dodam sobie trochę maku jako źródło wapnia. Biała fasola też jest źródłem wapnia, więc będę miała fajny posiłek. Świetnie sprawdzi się na diecie wegetariańskiej. Pierwszy krok to jest odsączenie fasoli. U mnie troszkę zostało, widzę, jakby wody, ale to nic. I do tego dodam dość sporo, ale gdzieś tyle natki pietruszki. Zaraz będę to blendować, troszkę posolę i dodam pieprzu. I całość będę teraz blendować na gładką masę. Tak się prezentuje pasta. Myślałam, że będzie ona bardziej zielona, ale i tak jest mega smaczna. Tutaj ważne, żeby ją dobrze przyprawić. No i teraz dodam do tego mak. Sypnę na oko, ale tutaj tak myślę, że około jednej łyżki. Pasta jest naprawdę mega smaczna. Ważne, żebyście pod, poodkrajali te ogonki, bo jednak one ciężko jest blendować i żeby były w tym same listki.
I do tego dodam sobie jeszcze pół papryki. Tak się prezentuje moja kolacja. Mamy tutaj pastę z fasoli z natką pietruszki i makiem, paprykę i kalarebkę. Jest to taki szybki, szybki posiłek, fajny, na, idealnie się sprawdzi na diecie wegetariańskiej. Ta pasta ma mega taki specyficzny, ciekawy smak. Tutaj bardzo przeważa natka pietruszki.